Niewielkie słowo. Przyzwoitość. Rozglądam się po mej ojczyźnie i myślę szczerze zasmucony, że przydałby się dziś polszczyźnie słownik wyrazów zagubionych. Słownik słów niegdyś znanych blisko, które umknęły nam z języka, bo nazywają te zjawiska, których się raczej nie spotyka. Więc gdyby ktoś zapytał mnie, słów takich wskazałbym obfitość, a głównie na literę P. Niewielkie słowo. Przyzwoitość. Znaczyło słowo to niemało, kanaliom krzyżowało szyki, aż wzięło i wyparowało z kultury, nauki, polityki. Dlatego warto by pamięcią w dość nieodległą przeszłość pobiec, gdzie na historii znikł zaklęcie tak zwany przyzwoity człowiek. Przypomnieć chcę na parę chwil ja, jak to ten człowiek w desperacji swą wiarę w imponderabilia skrył na wewnętrznej emigracji. Chcę wspomnieć, co ten człowiek kochał, budząc w cwaniaczkach śmiech i litość. A wtedy się przypomni trochę niewielkie słowo, przyzwoitość.